Jest dokładnie.
Jo! Jo!
Cześć, z tej strony Skubi, a na tym odcinku odczytam myśli przypadkowych osób. Michał, w ogóle cześć.
Mateusz, miło.
Mateusz, i słuchajcie, Mateusz już za chwilę pomyśli sobie o jakimś polityku i możecie wierzyć lub nie, ale zdjęcie tego polityka będzie w tej kopercie.
Dobra.
Więc Mateusz, skup się i po raz pierwszy powiedz polityka, o którym myślisz.
Grzegorz Braun.
Grzegorz Braun. Powiedzcie mi, czy zgodzicie się ze mną, że gdyby w tej kopercie było zdjęcie Grzegorza Brauna, byłaby to dobra sztuczka?
Całkiem nieźle.
Bo ważna rzecz, nie mówiłeś mi wcześniej, kogo pomyślisz i tak dalej, to jest tylko w twojej głowie.
No nie, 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 nie powiedziałem.
Słuchajcie, jestem tak pewny swojego numeru, że jeżeli tutaj nie będzie zdjęcia Grzegorza Brauna, to dostajesz stówę ode mnie.
O.
Jesteście gotowi? Przyklepane?
Tak.
Moi drodzy, tak żeby kamera też łapała. Tutaj jest zdjęcie Grzegorza Brauna w wieku trzech miesięcy. Tak, tak wygląda. Małą gaśnicę chowa. Nie, a tak...
Poznaję go, poznaję.
Nie, to jest tylko żarcik. Ostatnio ktoś mnie zapytał, a co jakbym Baracka Obamę wybrał, nie?
No.
Słuchajcie, jestem profesjonalnym iluzjonistą, a to też byłem przygotowany. Ale ty wybrałeś kogo? Grzegorza?
Grzegorza Brauna.
To zdjęcie się składa, jakbyś mógł wziąć, otworzyć, spojrzeć, co jest w środku.
Oj, Grzegorz Braun.
Pokazać do kamery. Możecie sprawdzić, że w kopercie nic więcej nie ma.
Pusto.
No, Grzegorz Braun. To Grzegorz to jest.
Grzegorz Braun. Dokładnie, moi drodzy, tyle ode mnie, możecie tam jakieś reakcje dać do kamery.
To pewnie też. Brawo. Brawo. Gratuluję.
Super, dzięki wam wielkie.
Naprawdę.
Super. Możemy wrzucić, tak? Spoko.
Oczywiście, tak.
Ja jestem SkubiMagik, jak coś na wszystkich platformach możecie zaobserwować.
Dobra.
Miłego piwka, bawcie się dobrze.
Dzięki.
Dzięki bardzo, hej.
Na razie. Chociaż na początku chciałem pomyśleć o Andrzeju Lepperze.
Cześć, Michał w ogóle. Konrad. Konrad, w tej kopercie jest zdjęcie jednego polityka.
Okej.
I ty za chwilę pomyślisz o dowolnym polityku i czy gdyby w tej kopercie było zdjęcie osoby, o której myślisz, to byłaby dobra sztuczka?
To była sta nawet bym powiedział.
Okej, to Konrad, jeżeli to, ja nawet jestem tak pewny, że jeżeli tam nie będzie zdjęcia tej osoby, to stówę ode mnie dostaniesz.
Spoko.
Okej, jakbyś mógł, Konrad, po raz pierwszy powiedzieć, o jakiej osobie myślisz.
Na głos.
Tak.
To jest to Joanna Senyszyn.
Możesz powiedzieć do kamery?
Oj, Ronio.
Joanna Senyszyn.
Okej, jakby nie mogłem wiedzieć, że wybierzesz tak w żaden sposób, nie?
No nie ma, no jakby...
Gdyby tu było zdjęcie Anny Senyszyn, dobry numer?
Zajebisty, no kur...
Sorry, patrz na to. Roz, ro, rozwali.
Nie wierzę w to.
Zdjęcie Joanny Senyszyn w wieku trzech miesięcy.
Nie, nie! A skąd mamy wiedzieć, że to ona?
Haha, nie? Nie, ja wam powiem lepszy jej. Ostatnio ktoś mówi na pokazie, a co jakbym pomyślał o tym? Barack Obama.
No.
Ja mówię, że jestem profesjonalistą i na to też byłem gotowy. Ale musicie wiedzieć, że to zdjęcie się składa. W środku To jest dokładnie
Jo! Jo!
Joanna Senyszyn. Konrad, dzięki wielkie.
What the fuck?
Dzięki wielkie, moi drodzy, możecie poklaskać, pomachać do kamery.
Dobra!
No, ze mną jest Tomasz.
Tomasz.
Cześć Tomasz, bardzo mi miło. Tomasz, w tej kopercie, tutaj powiem, jest zdjęcie jednego polityka. Tomasz, myślisz o jednym polityku?
Powiedzmy też tak.
I powiedz mi, że gdyby w tej kopercie było zdjęcie tego polityka, czy to by była dobra sztuczka?
Tak.
Słuchajcie, jestem tego tak pewny, że jeżeli tu nie będzie zdjęcia tego polityka, to ode mnie dostajesz stówę. Brzmi spoko?
No dobra, to stawiasz wszystko.
W drugą stronę, w drugą stronę nie ma zakładu, więc. W sensie tylko możesz wygrać, nic stracić. Tomasz, jakbyś po raz pierwszy tam do kamery powiedział, o kim myślisz.
A, dobra, to był Sławek.
Sławek, yy, czyli
No, no Mentzen.
Sławomir Mentzen. Czyli zgadzamy się, że jeżeli tu jest zdjęcie Sławomira Mentzena, dobra sztuczka, nie? Ja wam zdradzę, że ta sztuczka jeszcze nigdy nie wyszła. Bo tutaj jest zdjęcie Sławomira, ale w wieku trzech miesięcy. Ostatnio mnie ktoś zapytał na występie, a co gdybym wybrał Obamę? Słuchajcie, jestem profesjonalistą. Ale ty, ty pomyślałeś o Mentzenie, nie? To się rozkłada. Możesz otworzyć? Zajrzeć do środka? Pokazać do kamery? No, możecie sprawdzić, że w kopercie nic nie ma. Co, dzięki wielkie panowie za pomoc.
Dzięki.
Miłego wieczorka, smacznych drineczków.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
A zapytam, gdzie to znajdziemy w internecie potem?
A wiesz co, Michał Skubida, SkubiMagik, YouTube, TikTok, wszędzie.
Dobra.
No. Teraz będzie kozak.
Myśli zostały odczytane, reakcje były niesamowite. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, koniecznie dajcie znać w komentarzu, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia.